Witam serdecznie, tu Ania Lipska-Buchholz. Dziś opowiem o trądziku różowatym. Jako że jest to temat bardzo rozległy, podzieliłam go na dwie części. W tym filmiku wyjaśnię, co zrobić, aby zmniejszyć dolegliwości związane z tą chorobą, a w kolejnym szczegółowo opowiem o pielęgnacji. Tylko połączenie obu tych kwestii zapewni Ci wyprowadzenie buzi na prostą. Jeśli cierpisz na tą chorobę, to doskonale wiesz, jak szalenie uciążliwe i trudne jest prowadzenie takiej skóry. Zanim opowiem dokładnie, czego taka skóra potrzebuje, wyjaśnię, skąd się bierze trądzik różowaty i czy ma coś wspólnego ze zwykłym trądzikiem, czyli pospolitym. Trądzik różowaty, czyli rosacea, powstaje u osób ze skłonnością do zmian naczyniowych, czyli z rozszerzonymi naczynkami i skłonnością do rumienia, czyli tak zwaną nerwicą naczyniową. Oznacza to, że u takiej osoby pod wpływem różnych czynników, chociażby takich jak zmiany temperatur, mróz, wiatr, emocje czy alkohol, naczynka szybko się rozszerzają, ale niechętnie kurczą. Winę za to ponoszą zaburzenia w naczyniach. Ale skąd one powstają? Najczęściej je dziedziczymy, czyli są to zaburzenia genetyczne. Ale nie tylko. Przyczyną stale rozszerzających się naczyń może być stres, nikotyna, częste picie alkoholu, ostre potrawy lub brak odpowiedniej ilości snu i odwodnienie. Pod wpływem silnego przesuszenia skóry naczynia stają się nadwrażliwe i bardziej kruche. Pierwszym objawem, który powinien Cię zaniepokoić, jest utrwalony rumień, czyli taki, który występuje na twarzy ciągle, bez względu na to, w jakich warunkach przebywasz. Oczywiście może jeszcze bardziej się nasilać pod wpływem słońca, chlorowanej wody, klimatyzacji, alkoholu czy roztoczy, o których już mówiłam w filmiku o oczyszczaniu twarzy. Odmiana rumieniowa trądzika to jego pierwszy etap. Kolejnym są grudki i krostki. Więc oprócz tego, że jesteś stale zaczerwieniona, to jeszcze pojawiają się zmiany jak w trądziku pospolitym. Przyczyną tych krostek jest nadmierna praca gruczołów łojowych. Stąd podobna nazwa jak w przypadku trądzika pospolitego, w którym podstawą są gruczoły łojowe, a dokładnie ich nadpobudliwość. Co zrobić, gdy lekarz zdiagnozuje u Ciebie taką dolegliwość? Przede wszystkim zapobiegać dalszym zmianom. Wiem, że łatwo powiedzieć, ale nie jest to wykonalne. Najważniejsze, co możesz zrobić ze swojej strony, to zmienić dietę. W przypadku trądzika różowatego jedzenie ma ogromne znaczenie. W tym wypadku powinnaś odstawić wszelkie gorące napoje, szczególnie kawę oraz mocną herbatę, ponieważ kofeina i teina rozszerzają naczynia. Ponadto zrezygnuj z gorących i ostrych potraw z dodatkiem chili, curry czy pieprzu.
Niewskazana jest również czekolada i wszelkie fast foody, które mogą zwiększać ilość krostek i grudek. Ogranicz alkohol do minimum i absolutnie nie wybieraj czerwonego wina. Ono najsilniej wzmaga krążenie i zwiększa rumień. Nie dla Ciebie również wszelkiego rodzaju grzańce, czy to na bazie wina, whisky czy piwa. Gorący alkohol spotęguje wszelkie dolegliwości. Oprócz jedzenia istotna jest całkowita rezygnacja z sauny wszelkiego rodzaju, czyli suchej, parowej, a przede wszystkim podczerwonej. Absolutnie nie korzystaj z solarium, które nawet przy zdrowej skórze to samo zło, oraz z ekstremalnie zimnych terapii, czyli na przykład kriokomory. Nie dla Ciebie sporty na zimnym powietrzu czy kąpiele w gorących źródłach. Unikaj słońca, staraj się przebywać w cieniu. W Twoim przypadku zabronione jest absolutnie opalanie. Promienie słoneczne powodują rozszerzanie naczyń i w efekcie osłabiają je. Jeśli wybierasz się na urlop lub po prostu na dłuższy spacer, to koniecznie, ale to koniecznie zastosuj filtry o wysokim faktorze S P F pięćdziesiąt plus. Polecam filtry mineralne, ponieważ cera z trądzikiem różowatym często nie toleruje filtrów chemicznych, które zamieniają się w skórze w ciepło i mogą zaostrzyć rumień. Wiele osób z rosacea, czy po prostu z cerą naczyniową, skarży się na nieprzyjemne uczucie gorąca po użyciu filtrów chemicznych. Dlatego wybieraj preparaty z tlenkiem cynku lub dwutlenkiem tytanu. Co jeszcze możesz zrobić, aby nie zwiększać objawów? Ogranicz stres. Łatwo powiedzieć, gdy towarzyszy nam w codziennym życiu, ale niestety jest on głównym winowajcą nie tylko trądzika różowatego, ale i innych chorób. Postaraj się znaleźć codziennie choć chwilę na relaks. Wybierz się na jogę lub pilates, które świetnie wyciszają, a poza tym w Twoim wypadku niewskazany jest intensywny wysiłek fizyczny, który powoduje duży wzrost ciśnienia, a tym samym silne rozszerzanie naczyń. Jeśli joga nie przemawia do Ciebie, to może taniec lub jazda rowerem. Ważne, aby ćwiczenia, które wybierzesz, nie były na granicy Twojej wytrzymałości, bo wtedy masz jak w banku, że rumień się zaostrzy. Jak widzisz, zapobieganie kolejnym zmianom jest tak samo ważne, jak odpowiednia pielęgnacja, o której opowiem w kolejnym filmiku. Do zobaczenia!